Czekaj. I trzy, dwa, jeden, poszła.
Witam wszystkich. <laughs> Piękna pogoda.
No zjebałeś.
Witam wszystkich. Sobota, piękna pogoda. Grzegorz
Siemanko, witajcie kochani.
i kolega Długi, jeszcze Mateusz dojedzie do nas. A dzisiaj co? Za pstrągiem. Od pierwszego lutego można u nas w Opolskim go łowić. Także co, spróbujemy na rzece. Miejsc, miejsce i nazwy tej rzeki nie zdradzamy, bo nie chcemy, żeby po prostu nam w komentarzach później pisaliście, że
Ty, bo to ja ci pokażę, bo ja ci pomogę. Kochani, zapraszamy was na fajny film. Będzie gotowanie, będzie łowienie, będą pstrągi i lipienie. <laughs>
i już jacyś są tutaj miejscowi.
Tak jest.
Na muchę łapią. No proszę. Także zaraz wjedziemy teraz na mostek i wam z góry pokażemy tą rzekę z lewej i z prawej strony. Piękna pogoda. Sobota. Ile stopni jest? Wiedź, wiedź na mostek. Wiedź, śmiało, no wiedź, wiedź, wiedź.
A po co? Nie, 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 my chcemy łowić.
Wiedź. Tu jest pod tym mostkiem płytko, a po, po lewej stronie jest głęboko. Dobra, może nie wierzę ten mostek, bo ten mostek widać jakiś jest jakiś niestabilny, że tak powiem. Ale wieje trochę. Piękna rzeka, piękna.
Ten się już popisuje. Już nagrywa. Ciekawe, co z tego będzie.
Bardzo czysta rzeka. No to co? Zaczynamy.
A ja wolę kabanosa.
Tak wygląda samochód właśnie. Na jeden dzień. O, tego nie powinniście widzieć. O, Grzesiu już sprzęt robi.
Argamet.
Wiąże. Co tu masz, Grzegorz? Co ciekawe.
A wiesz co? Fajne, fajne agrafki są. Od e, V M C teraz nowe. Nie wiem, czy widziałeś.
Czekaj, może jak pod słońce stoję, żebyś właśnie fajnie było to widać.
To stań sobie tak. Bardzo fajne agrafki. Takie maleństwa wytrzymują ponad dwadzieścia kilogramów. I warto, warto je naprawdę e, ich używać. Bardzo szybko się zapina. Bo całe zapięcie.
dwadzieścia kilo wytrzymałe.
Tak.
No to kurde na sezon.
Całe zapięcie to jest tylko cyk i już jest otwarta.
Pokaż tak może na ręce je w całości.
E, o, może w ten sposób.
Czekaj, słoneczko, żeby było widać.
Nie wiem, czy...
Oj, z tym słońcem.
Chyba, chyba będzie słabo z, z, widocz-, z widocznością. No ale generalnie to są takie agrafki. Do tego fluorokarbon.
dwadzieścia kilo nie chcę się wierzyć.
Tak, do tego fluorokarbon oczywiście sufiksa zero siedemnaście. O Jezus. zero siedemnaście, ja używam tego.
Bardzo dobry, bardzo fajny fluorokarbon. Nie dawaj tak blisko, bo będzie nieostry. O, tak. No i nowa wędka. G Control.
Właśnie, pokażę.
Ostatnio używałem go na e, pstrągach w Czechach. Bardzo fajny kij, bardzo fajne ujęcie. Zobaczcie.
Jocie sole.
Świetna wędka. Także tak, także będę się dzisiaj bawił z nowym kijem na rzece.
Żeby brały tylko.
E, jest to, jest, tak, mam drugi jeszcze kołowrotek, a zaraz ci pokażę.
No i kołowrotek, mówiłeś o kołowrotku, coś jeszcze wspominałeś.
E, w każdym razie e, to jest taki minimum, jaki się powinno używać na tych pstrągach, z tego powodu, że e, przy delikatniejszej wędce po prostu będziemy bardzo męczyć tą rybę. I to przy większej rzece, jak San, Dunajec i tak dalej, taka wędka w ogóle się nie nadaje. E, no i oczywiście drugi kij. Ale to już okoniówka, to już jest sztywna, sztywna pałka z bardzo miękką, fajną szczytówką. E, I nowy kołowrotek. Inspira od Okumy. Bardzo fajny kołowrotek, bardzo fajna maszynka. Bardzo fajnie mi się sprawdza.
To jest tysiąc?
To jest dwa tysiące.
Dwa tysiące.
Mhm. Wiesz, ja nie lubię tysiączek, to już jest, to już jest takie kręcenie takim, kurczę, nie wiadomo czym.
Grzesiu, jeszcze coś jest tutaj na dachu. Za rozpoczęcie sezonu pstrągowego, prawda?
Dobra, no to dawaj. Ja mam kole, bo ja prowadzę, ale za bezpieczny weekend.
No, zdrowie. Oby nam się udało złapać tego pstrąga. Chociaż jednego, prawda?
Tak jest.
A jeszcze wam pokażę tą rzeczkę, na której będziemy dzisiaj łapać. Piękna. Przepiękna. Czyściutka. No i pogoda nam się udała.
Dziś z racji tego, że łowimy na bardzo płytkiej wodzie, okulary troszkę inne. Dziś okulary brązowe. O, wieje, mam nadzieję, że tego nie będzie tak mocno słychać. Okulary brązowe, tylko po to, żeby lepiej widzieć właśnie w takich warunkach.
Kurde, nic się nie działo tutaj. Co, Grzegorz, zmieniamy miejsce, co?
No trochę dupa blada, nie? Kamerę masz na dół, na, na buty.
Ani, ani kurde cip, ani pip, <laughs> jak to się mówi. <laughs> Naprawdę, ani kontakt, ani kontaktu z rybą nie miałem tutaj, kurde.
Ani pitu pitu.
No piękna rzeka, czysta. Ale co, jeszcze dzień nie stracony, prawda? Jeszcze mamy, kurde, kawał rzeki do przejścia, nie?
No tak, no idziemy dalej.
Jeszcze drugi do nas dojedzie za chwilę. Jest! Siedzi, siedzi. Udało się. Udało się. Piękny. Siedzi, siedzi. Wow.
Dawaj, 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 pod tego! Pod tego, pod tego!
Udało się, udało się!
Dobra, czekaj, czekaj, zmocz rękę, zmocz rękę. Zmocz rękę.
Jaki piękny, prawdziwy.
Jezu, jaki śliczny.
Jezus.
Piękny, stary.
Piona Grzegorz.
Piona. Super.
Dotlenimy ją. Te kropki, patrz.
Coś pięknego, no.
No to jest dziki pstrąg, nasz opolski pstrąg, prawda? Piękny, piękny. Patrzcie się, ryba w dobrej kondycji wraca cała i zdrowa do wody. Uhu, piona Grzegorz.
Zajebiście.
Zmieniamy miejscówę.
Dokładnie.
Jedziemy pod most kolejowy. Tam jest taka, taki wodospad.
To nie mów gdzie.
Dokładnie nie mówię, gdzie to jest i jaka rzeka.
<laughs>
Także ci miejscowi to od razu będą wiedzieli gdzie, ale miejscowi wiedzą, wiadomo, nie?
I tak będą wiedzieli, dokładnie.
Ale nie zdradzamy tej miejscówki. Jest wodospad, jest most kolejowy. W sumie o tym moście mógłbym trochę powiedzieć, bo to jest most zabytkowy. To jest most tak zwany wiszący. On jest po prostu na nitach spawany, na nitach kuty. I to jest, według mnie ten most jest do zabytków zapisany, bo to jest z drugiej wojny światowej ten most.
Tak?
Tak, z drugiej wojny światowej. No i to robili Niemcy, nie wojenni, nie? Ten most. Z tego co ja wiem.
Prosto?
Możesz jechać w lewo i później w prawo.
Dobra.
Ale nie chodzi o ten most. Są kaskady, są liazy. Także udamy się na te liazy. Oczywiście z odpowiednią odległością od tych liazów. Ale my i tak nie będziemy łapać o tych liazach poniżej, tylko staniemy sobie trochę wyżej na tej głębszej wodzie, żeby po prostu złapać tego pstrąga. W sumie ja złapałem, teraz Grzegorza kolej, prawda?
Złapię.
I złapię, wierzę w niego, że złapie. Wierzę. Także jedziemy.
O, stary, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, patrz.
Ja, dawaj, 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 gaz, chłopie, gaz, gaz, gaz. Dawaj, gaz, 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 gaz. Złapię, dobra. No właśnie teraz dojechaliśmy. Zmieniliśmy miejscówkę. Grzegorz, co, co uda, uda się na tego pstrąga dzisiaj złapać? Drugiego, trzeciego? Uda się.
Normalnie, zaraz będzie. Słuchajcie, powiemy wam fajną ciekawostkę. Jesteśmy pod mostem, który powstał w tysiąc dziewięćset czwartym roku, więc bardzo dawno temu.
Już wam go pokazuję. Ten most jest obecnie teraz w tej chwili nieczynny, prawda? Jakoś powódź była, nie wiem, czy w dziewięćdziesiątym siódmym, czy w którym roku i, i po prostu ten most jest nieczynny, ale jest to most wiszący. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda, to coś pięknego.
Liczenie Rafali, kurwa ten. Do kurtki.
Ziomuś, spodobał ci się ten magnes, nie? Pyk i pyk. I nawet taki <laughs> ciężki podbierak. Bez problemu.
Da się?
Da się. <laughs> Dawaj. Pociągnąć chcę. Pyk i nie ma.
Pokaż mi teraz, jakbym złapał rybę.
Pyk i jest.
Tak, złapał rybę, nie?
No, jak złapiesz rybę?
Biorę tak. Tak, tak. Jest moja. Da się? Da się.
Teraz pokażemy, ale weź troszeczkę popuść, czekaj. Pokażemy wam osobom, które tak naprawdę nie do końca są pewne, czy mają wędkę pstrągową, okoniową i tak dalej.
Ryba zleżała i teraz panowie nakręcimy nakręcimy.
Jak to wszystko wygląda. W tym momencie mamy dwa bardzo podobne kije. Ten jest typowo e, okoniowy, ten już jest pstrągowy. I zobaczcie, taka wędka, one obie mają te same gramatury. Obie do ośmiu gram, od jednego do ośmiu gram. Zobaczcie, jak one pracują. Czekaj, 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 jeszcze nie podnoś. Zobacz, zobaczcie, jak one pracują. Ta wygina się całkiem, całkiem dalej. Ten blank wygina się całkiem w inny sposób. Zobaczcie. Tu jest akcja typowo szczytowa, typowo do okonia, da, na dropshota i tak dalej. A teraz zaciągniemy je do góry, ciągnij do góry i zobaczcie na to.
Ej, złamiesz to.
Nie złamie, nie bój się. To są bardzo fajne wędki. I tutaj mamy G Control, a tu mamy Psycho Percha. Mega czuła elektryczna wędka, a tu mamy wędkę typowo taką, e, zobaczcie, ona się wygina już od, już od samego blanku. Ona od samego początku cała już idzie mocno do wygięcia. Bardzo fajne kije na pstrągi. E, to jest najmocniejsza chyba wersja e, G Control, jeśli się nie mylę. I ona jest fajna nawet na rzekę, ale nie na dużą rzekę, nie na duże pstrągi. Na zabawę, tak, przy dużych pstrągach będziemy je za bardzo męczyć. I to będzie bardzo duży problem dla ryby, ponieważ te ryby będą wymęczone, wypuszczane. Moi drodzy, e, jesteśmy po całym dniu łowienia. E, Łukasz pstrąga wyjął, więc jest plan wykonany. Mi się niestety nie udało, długi dojechał tylko na chwilkę. Pogoda nas przegoniła, bo było pięknie, potem się wszystko spierniczyło. No i wyszło jak wyszło. Kochani, dziś taki vlog. Dajcie znać, jak się wam to podoba, czy w ogóle chcecie oglądać te nasze, tak, tak naprawdę jak to wszystko wygląda, nie tylko e, takie okrojone, bardzo on, e i tak dalej. Jak to wygląda e, po prostu tak, tak od kuchni, e, gdzie potrafimy się pośmiać, powygłupiać i tak dalej. Dajcie znać w komentarzach, e, jak to wszystko wygląda. Oczywiście nie mam świateł, dlatego tak ja pierdzielę. <laughs> E, kochani, e, no to co, zapraszamy was teraz do komentowania, lajkowania, subskrybowania kanału.
Mrugałem.
Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby, na, <laughs> żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. No i co, do zobaczenia nad wodą i w kolejnym filmie i vlogu. Nara, cześć!